Witam. Dzisiaj temat legitymacji dla honorowych dawców krwi od M Z K, Miejskiego Zakładu Komunikacji. Zgodnie z paragrafem siódmym podpunktu siedemnastego jest tutaj zapisane, że honorowy dawca krwi mężczyzna, który oddał osiemnaście litrów krwi pełnej lub jej składników, a kobieta, która oddała piętnaście litrów krwi, są zwolnieni z opłaty, czyli jeżdżą bezpłatnie na podstawie właśnie takiej legitymacji. Sam taką mam, bo oddałem dość dużo krwi. Zabiegałem tylko o to, żeby nie trzeba było co roku iść po tą naklejkę. Ja jestem osobą zdrową i dla mnie to jeszcze nie jest taki problem, ale ludzie, którzy już mają swoje lata, no jednak wejście na to trzecie piętro budynku no jest problemem, bo tam nie ma windy. I każde jedno wejście po taką naklejkę jest dla nich problematyczne, zwłaszcza że trzeba to robić co roku. A po czterech latach trzeba dodatkowo jeszcze wymienić zdjęcie. W Warszawie rozwiązali to trochę inaczej. Jest taka karta, którą się otrzymuje i jest ona na dwadzieścia pięć lat. Spowodowane pewnie jest to głównie zdjęciem. W Poznaniu zasada jest podobna, też otrzymujecie kartę z chipem, tylko tam jest pięćdziesiąt procent zniżki, w Warszawie jest sto procent. Powiecie, że to nie jest problem, bo przecież jest konińska karta mieszkańca, którą trzeba też odświeżać co roku. Jest to pewien problem. Napisałem zatem jako społecznik, nie redaktor, pismo do pani radnej Katarzyny Wagner z dwudziestego trzeciego października o to, żeby zmienić ten wzór legitymacji i dostała ona już odpowiedź, niech tylko sprawdzę, ósmego listopada. Od Rafała Oblizajka uprzejmie informuję, że od pierwszego stycznia Miejski Zakład Komunikacji w Koninie będzie wystawiał legitymacje uprawniające do bezpłatnych przejazdów dla honorowych dawców krwi z ważnością bezterminową. Jest to dobry krok. Wstrzymywaliśmy się tym, żeby o tym poinformować, bo chcieliśmy uzyskać najpierw informację z M Z K, że ta zmiana już jest potwierdzona, że wzór już jest zatwierdzony. Jednakże M Z K chciała poczekać, aż będzie to na pewno potwierdzone, zapewnione i żebyśmy się też trzymali z taką informacją. Co też uczyniliśmy? I dajemy Wam znać już, jak jest potwierdzone, że możecie się zgłaszać do M Z K na ulicy tylko i wyłącznie Marii Dąbrowskiej osiem w godzinach od siódmej trzydzieści do czternastej trzydzieści do biura obsługi klienta, gdzie możecie wymienić wzór dla honorowych dawców krwi. Praktycznie ta pierwsza strona pozostanie tak jak była. Zaraz Wam tutaj wrzucę przebitkę. Tył za to się zmieni na to, że legitymacja będzie ważna bezterminowo i data wydania. Jest to krok w dobrą stronę. Należy tutaj podkreślić zasługi pani Katarzyny Wagner, pani radnej miasta Konina oraz Rafała Oblizajka o to, że postarali się i dopięli to z inicjatywy tak, jak to powinno być, czyli piszecie do radnej, że jest taki i taki problem, chcielibyście to zmienić. Pani radna przekazuje dalej tę informację. Jeżeli jest możliwość załatwienia tego w sposób, powiedzmy, na drodze tylko informacyjnej, to jest super. Czasami trzeba napisać interpelację, ale w tym przypadku udało się bardzo szybko. Bardzo Wam dziękuję, że to obejrzeliście. Honorowi dawcy krwi zapraszamy Was po wymianę legitymacji.
I widzimy się w kolejnym materiale. Witold Michalak, e-Konin.